Dobra. To teraz nie będzie dzień dobry, tylko ja ci powiem, co ja o tobie i o twoim sklepie myślę.
Witam szanownego pana. Czym mogę służyć?
Forsę oddawaj, złodzieju! A to sobie zabieraj, natychmiast!
Proszę pana, być może się mylę, ale wyczuwam w pańskim głosie nutę niezadowolenia. Mniemam, że z powodu naszego towaru, czyż nie tak?
Dobrze wyczuwasz. Masz zajebistą intuicję.
Czy nasz towar nie spełnił pana oczekiwań?
Jest fantastyczny. Ma tylko jedną wadę. Nie działa.
Nie działa, ale w jakim sensie?
W jakim? W alegorycznym.
Słucham?
Gamoniu jeden. Ten czajnik nie grzeje. Może inni kupują u ciebie czajniczki, żeby sobie postawić na telewizorze. Ale ja jestem jakiś dziwak i chciałem sobie w nim zagotować wodę na herbatę i nie da rady.
Nie grzeje.
Nie. Chyba nawet chłodzi.
O, widzi pan, to mamy jeszcze jedną nieudokumentowaną funkcję czajnika. Schładzanie napojów. A wszystko to za tak niewiarygodnie niską cenę.
Mistrzu, ja cię chyba naprawdę zaraz sięgnę, będziesz chłodny jak ten czajnik. Też będziesz miał nieudokumentowaną funkcję. Worek treningowy.
No spokojnie, proszę wyciszyć emocje i racjonalnie przedstawić swoje zarzuty.
O, to jest mój zarzut.
No skoro pan się poparzył, to chyba jednak grzeje.
Ty mnie, gościu, nie wnerwiaj. Poraziło mnie prądem. A przy okazji spaliło mi pralkę, lodówkę, komputer, telewizor, że o suszarce żony nie wspomnę.
Czyli co, prąd jednak dochodził do czajnika.
Tak, ale tylko przez moment. Później jak pierdutło, to pół dzielnicy światła nie miało. Ludzie się do mnie zbiegli, bo myśleli, że U F O wylądowało, takie fajerwerki strzeliły. Sąsiad do mnie z pretensjami przybiegł, bo teścia chował. I jak pizgła błyskawica z tego kontaktu, to mu teść ożył. Aha. Panie, wstyd przed całą rodziną, bo mu przeze mnie na stypie nieboszczyk do stołu z gośćmi usiadł.
Sąsiad powinien być zadowolony.
Nie bardzo. Po pierwsze, on teścia nie lubił. A po drugie, nie tylko teść, ale ożyły mu jeszcze kiełbasa i baleron w lodówce. Uganiał się pan kiedyś po korytarzu za uciekającą kiełbasą?
No, to faktycznie problem. No, ale pan przeżył.
Ja? Ja miałem migotanie komór i wycieczkę po tunelu w stronę światła. Ale zawróciłem, bo sobie pomyślałem, że ta menda, co mi to sprzedała, musi jeszcze po mordzie dostać, zanim umrę. Forsę oddawaj, złodzieju, bo zatłukę. Znaczy i tak zatłukę, ale najpierw forsa.
Proszę pana, że tak zapytam, czy czytał pan instrukcję obsługi? No, czytał pan?
Człowieku, co to ja debil jestem? Przecież nie będę czytał instrukcji obsługi czajnika, się włącza i się gotuje.
Otóż gdyby pan przeczytał, to doczytałby by, by pan na stronie trzysta siedemdziesiąt dziewięć, że na trzysta siedemdziesiąt dziewięć, zaraz po wstępie, że to urządzenie elektryczne jest niekompatybilne z niektórymi innymi i należy je wyłączać, bo mogą ulec uszkodzeniu.
Przepraszam bardzo, na której?
O, proszę, tu jest lista. Pralka, lodówka, komputer, telewizor.
Pokaż pan to. Co takiego? Bojler grzewczy, młockarnia, sygnalizacja świetlna, tramwaj, pociąg elektryczny, elektrownia atomowa. Panie, to jest niebezpieczne urządzenie. To ja widzę, że i tak miałem dużo szczęścia. Weź pan to wojsku sprzedaj, to się ucieszą.
Proponowaliśmy, ale podobno jakaś tam konwencja zabrania.
Dobra, dobra, my tu gadu, gadu, a czas to pieniądz. Forsę oddawaj, bo cię zaraz uszkodzę tym czajniczkiem i na własnej skórze się przekonasz, że to jest niebezpieczne urządzenie.
Wie pan, no jestem zaskoczony. Do tej pory nikt nie składał reklamacji. Pan jest pierwszy.
Reszta pewnie miała mniej szczęścia niż ja. I wszyscy poszli w kierunku światła. Z czajniczkiem w ręku. Ja sobie tak wyobrażam, że tam u góry na hasło czajnik brama się otwiera automatycznie. Forsę oddawaj, złodzieju, mówię. Jeden.
Czyli co? Będzie pan składał reklamację.
No jak na to wpadłeś, geniuszu? Oczywiście, że tak, forsa!
Dobrze, to trzeba spisać formularz reklamacji. Czajnik produkcji chińskiej firmy Gold Sun.
Zaraz, zaraz, panie, jak to się nazywa?
Gold Sun.
Ale jaja. To się powinno nazywać pocałunek śmierci, cichy zabójca, mroczny mściciel, smutny przewoźnik. O, pisz pan, pisz. Zośka? Czego? Kochanie. Imieniny? Oczywiście, że pamiętam. A czyje? A, twojej mamusi. Ech, no jasne, że się cieszę, tak. Co kupiłem, no. Coś tam dopiero. A nie. Czekaj, mam coś. Poczekaj chwilę. Namyśliłem się, biorę go. Co? No niespodzianka! Słuchaj. No dobra, coś tam mogę zdradzić. Powiem tak. Jak mamusia tego użyje, to będzie w siódmym niebie, czy?
Do widzenia.